Siema, jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Top Model z moimi widzami, więc naprawdę bardzo wyczekiwany odcinek. Prosiliście mnie o to wszędzie, żebym z wami zagrał w tego Top Modela i w końcu doczekaliście się. Więc dzisiaj mamy Top Model z moimi widzami. No i słuchajcie, jest tyle osób chętnych na tego Top Modela, każdy się normalnie pcha, więc jakby co gierkę, będą oczywiście trzy Top Modele i co gierkę będę jakby tworzył nową drużynę, więc jakby te osoby będą się zmieniały, niektóre będą te same, no zależy jak to wbije i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że wszystko rozumiecie. Oczywiście gramy bez żadnych kategorii, po prostu bez kategorii, po prostu kto ma najładniejszego skina. No i słuchajcie, jeśli chcecie wziąć udział w takim top modelu może i takich odcinkach tego typu, po prostu odcinki z moimi widzami, to zapraszam Was do mojego klubu Brawl Stars, klub ma nazwę Klub Trzeciego, macie link w opisie, możecie wbijać do tego klubu i właśnie z tego klubu biorę osoby. No i myślę, że właśnie warto wbijać do tego klubu, bo właśnie możecie wystąpić u mnie na odcinku, więc słuchajcie, zanim jeszcze zaczniemy grać z widzami, to oczywiście zostawcie subskrypcję na moim kanale, najpierw wraz z dzwoneczkiem, aby otrzymać powiadomienia o moich filmach oraz zostawcie pod tym odcinkiem łapeczkę w górę, bo jak będzie dużo łapek w górę, to nagram kolejny odcinek z widzami. Więc myślę, że naprawdę bardzo, bardzo warto oraz zapraszam Was właśnie do opisu tego filmu, bo tam macie mój klub Brawl Stars i moje różne social media, więc zapraszam. No i myślę, że już nie przedłużamy i lecimy sobie do gry. Okej, więc już jesteśmy w pierwszej gierce, no i uwaga, zobaczmy sobie, tutaj sobie idę oczywiście Shelly. Niech oni się tam ustawią na środku, dobra, sobie zbieram tego Power Cubesa i już idziemy, słuchajcie. Więc dobra, zobaczcie, ile osób to ogląda, 7 osób to ogląda, więc zobaczcie, ile jest chętnych. I tutaj naprawdę mamy, no już tutaj widzę, że są naprawdę całkiem fajne skiny. Oczywiście najpierw sobie muszę nabić ulta, słuchajcie, więc kto tutaj ma dużo HP? Nabijmy sobie ulta, ja się pokręcę z nimi, żeby wiedzieli w razie co. Sobie ulta muszę nabić, dobra, rzućmy tam. Dobra, mamy ulcika i teraz musimy to rozwalić, słuchajcie. Więc dobra, rozwalamy sobie jakby ten środek i naprawdę bardzo fajne skiny, tylko odejdźcie. Dobra, wiem, że oni mnie słyszą, ale dobra, rozwalamy w ten sposób. No i dobra, mamy. Więc na pewno, słuchajcie, tutaj nie wygra ten Carl. Na pewno mi się nie podoba ten Carl. Hog Rider Carl mi się w ogóle nie podoba, szczerze mówiąc. Więc dobra, tutaj są w krzaczkach. No i dlaczego oni się chowają? Halo, oni powinni wyjść na środek. Nie wiem, czemu oni nie wychodzą. Wszyscy powinni wyjść na środek, dokładnie. Dobra, tutaj mam jakieś powtarzane skiny, więc jakby dwa skiny takie same, no nie wiem. No w sumie dobra, możemy zrobić w razie czego, że będzie... No tutaj chyba w krzakach nikogo nie ma, dobra. Więc tak, to mi się dalej nie podoba. Na pewno mi się nie podoba ten Mortis, szczerze mówiąc. Jest to według mnie brzydki skin. I czy tam ktoś jest na dole? Czy mi się coś wydawało? Nie no, chyba tam nikogo nie ma. Dobra, raczej tam nikogo nie ma. Najwyżej później zobaczymy. No i dobra, słuchajcie, tutaj musimy też tego Karla. Kurczę, dlaczego oni nie są w odstępach? Chodź, Karl. Karl, kurczę, teraz będzie ciężko tego Karla wziąć. Chodź, Karl. Dobra, Karl.
Kurczę, dobra, cyk. No niestety ten skin mi się też niezbyt podoba. Dobra, dalej, na pewno ta panda. No panda nie jest, no tutaj są lepsze skiny od pandy. Więc tak muszę powiedzieć. No i dobra, teraz Króliczek Penny, to też w miarę jest skin taki, no wiecie. Sorry, że tutaj tak szybko wszystkich zabijam i w ogóle bez uzasadnienia i tak dalej. I zobaczcie, ile osób nas ogląda, zobaczcie, ile jest chętnych, to naprawdę jest potwierdzenie, a to nie każdy też ogląda, więc i cały czas te osoby rosną i tutaj, ten Dynamike mi się szczerze mówiąc niezbyt podoba. No i teraz tak, to są dwa bardzo ładne skiny i tutaj mam naprawdę wielki, wielki problem, kogo tutaj wybrać. No bo tak, ten misiek El Primo jest bardzo rzadki, praktycznie nigdy go nie spotykałem w grze. Ten Horus Bo wyszedł kilka, no niedawno, całkiem niedawno i są tutaj dwa bardzo ładne skiny i nie wiem, kogo wybrać. Naprawdę nie wiem, ale no tak jakbym miał sobie kupować sam skiny, to bardziej bym szczerze wolał chyba kupić tego złotego Bo, no bo no chyba on jest lepszy, tak mi się wydaje. Więc tutaj Kapralety wygrał, więc gratuluję. Okej, a więc drugi top model w dzisiejszym odcinku i tutaj utworzyłem oczywiście nową drużynę, więc jakby tutaj niektóre osoby wbiły te same, niektóre inne. Jakby tutaj wbijały osoby, kto pierwszy, ten lepszy. I tutaj dużo osób się na mnie wkurzało, że nie dołączyli, ale no kurczę, no jakby to nie ode mnie zależy, kto szybciej wbije, to jakby ten szybciej dołącza, więc proszę się tutaj nie denerwować, też będą inne odcinki z widzami, więc może wtedy dołączycie. Naprawdę każdy ma szansę i tutaj, dobra, na pewno już widzę, że tutaj mamy inne skinki, bo prosiłem, żeby nie powtarzały się skiny. Mamy też inne osoby niektóre, więc dobrze, na pewno, szczerze mówiąc, dobra, najpierw sobie musimy oczywiście nabić ulta, pamiętajmy o tym. Dobra, nabijmy sobie ulta i teraz wszyscy jakby odeszli, to by było fajnie. Dobra, ja tak walnę teraz, dobra, cyk, mamy. No i tutaj widzę, że są naprawdę też ciekawe skinki. I tutaj nie wiem, czemu oni się tutaj nawalają, mam nadzieję, że się tutaj nikt nie zabije. Dobra, na pewno ten skin mi się nie podoba. No naprawdę ten Bull jest słabym skinem według mnie. No nie jest on jakiś ładny ani nic w tym stylu i tam widzę, że się nawalają. Dobra, tam mi pomogli go pokonać bardzo ładnie. Znaczy tutaj się nie zabijają, tylko tak uczciwie grają wszyscy, więc dziękuję naprawdę każdemu. Dobra, tutaj mam na pewno też Power Pro Jumpę. Nie wygra, bo ja nie wierzę, co za... Dobra, nie, musimy tego top modela nagrać. To powtarzamy tą rundę. Okej, więc powtarzamy tą rundę. I tam się dogadałem już z tamtym kolesiem, z Paweł Pro Jumpę. Okazało się, że mu bot sterował i jemu bot jakby sterował i mnie pokonał bot. Nie wiem, czy to prawda, ale no już zaufajmy mu, że to prawda. No i dobra, teraz trzeba nabić oczywiście ulta. Kto ma tutaj tak w miarę dużo HP? El Primo, ale on tam gdzieś uciekł, więc dobra, nabijmy sobie na nich mniej więcej tak ulcika. Nabijmy sobie na nich lekko ulta, dobra. Teraz tak, rzucam tym. Dobra, nikt tam się nie ten. Dobra, wszyscy żyją. I tutaj Hog Rider Carl, no, nie, to nie jest Hog Rider, no po prostu wyścigowiec Carl. Kurczę, dlaczego oni się tak blisko ustawiają? Chodź tu, Carl.
Kurczę, no, Karl, chodź Karl. No, Karl mi ucieka, ja nie wierzę. Kurczę, oni za blisko siebie stoją i to jest właśnie problem. Dobra. No dlaczego on się nie ten... Dobra, słuchajcie, lecimy sobie dalej. Przez chwilę tutaj mnie przerwało, ale już jest wszystko git. Dobra, i tutaj dalej. Dalej sobie gramy top modela. Okej, słuchajcie, bo mi tutaj siostra wbiła na chwilę i przeszkodziła mi na chwilę, ale dobra, już jestem z powrotem, więc słuchajcie, dobra, lecimy sobie dalej. Przez to trochę straciliśmy czas. Dobra, i dalej tak. No i na pewno przegra ten skin za Star Pointsy. Dobra, słuchajcie, lecimy sobie dalej. Bo ten za Star Points nie jest jakiś ładny, dobra, ten Colt no też taki średni jest, więc on też, o, studentka Emz też nie jest jakaś, tutaj są lepsze skiny. Więc tutaj musimy się spieszyć, bo jest mało czasu. Dobra, Biedronka B też jest w miarę często spotykana, więc to nie jest... Kurczę, <laughs> coś w ogóle nie mogę w nią celować, dobra. Dobra, co mamy tutaj dalej? Króliczek Penny też tutaj są lepsze skiny, na przykład ta Penny, pomocnica. No i dobra, ten El Primo już jest dosłownie wszędzie, więc on zdecydowanie nie wygra, bo większość osób go ma i to już jest jakby po tym remodelu każdy go prawie kupił. I teraz pytanie. Według mnie bardziej mi się podoba ten skin, Shark Leon, ale no nie wiem. Dobra, to jest w sumie nie z racji na rzadkość, tylko bardziej mi się podoba ten Rekin Leon, więc wygrywa Rekin Leon. Gratuluję, naprawdę gratuluję zwycięzcy. Dobra, niech on nie pokona. No i lecimy sobie do kolejnej gierki. Okej, więc ostatnia gierka w dzisiejszym odcinku. I sorki, że ten odcinek jest taki jakby dziwnie nagrywany, tak jakby na szybko to wszystko robię. Jakby, no nie wiem, bo tak dziwnie mi się to nagrywa, naprawdę tak, sorki, że tak na szybko dzisiaj. Tak jakby nie jestem zbytnio energiczny dziś. No dobra, tutaj już widzę, naprawdę są kolejne ciekawe skiny. No i słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że przepraszam za tamtą gierkę, bo tam mi siostra wbiła do pokoju. No i po prostu były takie ścinki lekkie, bo po prostu ona mi gadała jakieś głupoty i musiałem to wyciąć w montażu. No ale myślę, że to nie przeszkadza wam w oglądaniu. No i słuchajcie, też powiem kolejną rzecz, że w klubie zaszła nieprzyjemna sytuacja, bo kilka osób zaczęło wychodzić z klubu tylko dlatego, że po prostu nie dołączyli do drużyny i nie udało im się dołączyć, bo ich inni wyprzedzili, więc tak na przyszłość nie róbcie tak, bo będzie więcej odcinków z widzami, bo są one ostatnio naprawdę bardzo często robione. I będziecie mieli w innych odcinkach szansę na dołączenie. Przypomniałem, że wystarczy być w klubie o nazwie Klub Trzeciego. No i dobra, już nie przedłużam, no i zaczynamy, więc tutaj na pewno Tanita nie wygra, no nie ma szans, żeby ona wygrała. O kurczę, o nie, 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 nie. Dobra, muszę się teraz, o nie. Jak teraz mnie zabiją, to będzie coś źle. <laughs> Dobra, na pewno też Tatara nie wygra, bo Tatara no jest zbyt częstym skinem, jest on jakoś rzadki. No i co dalej? Tutaj Króliczek Penny, tutaj są na pewno lepsze skiny od niego, więc no i tutaj też Shelly, Summer, znaczy Jessie nie wygrają, bo tutaj są... Ej, chwila, chwila. Ktoś tutaj się zaczął pokonywać chyba, tak mi się wydaje. No nie wiem. Tak, zaczęli się pokonywać, więc sorki, bo tam był taki Karl zielony i tak naprawdę on powinien wygrać, szczerze mówiąc, bo mi się on najbardziej podobał z tych wszystkich. Tam widziałem. Więc tutaj ktoś się niefajnie zachował, nie wiem kto, nie zauważyłem. No ale wyszło na to, że wygrał Lolek, chociaż tak naprawdę to jakby nieuczciwie się to rozegrało, no ale już jakby ja nic na to nie poradzę, więc tutaj wygrywa Lolek, więc gratuluję oczywiście zwycięzcy. No i lecimy sobie do lobby. Dobrze, więc to już na tyle w dzisiejszym odcinku i no naprawdę się zrobiło troszeczkę tak dziwnie, bo z klubu zaczęły odchodzić osoby, no ale dobra, nieważne. Dziękuję wam za wytrwanie do końca, no i słuchajcie, też tam zaczęli się zabijać, z tego co wiem to był Petrox, więc tutaj Petrox się niefajnie zachował, więc tutaj naprawdę, no jakby to nie jest już moja wina i myślę, że już nie będziemy tego powtarzali. Po prostu najwyżej w jakichś innych gierkach, jeszcze będzie dużo gierek z widzami, więc bądźcie w klubie i jakby na tych gierkach mam nadzieję, że będziecie. Wystarczy być w moim klubie, Klub Trzeciego, taka nazwa. No i wyszło jak wyszło. Przepraszam też te osoby za to, że właśnie niektórzy nie dołączyli, jakby kto pierwszy, ten lepszy, jak to się mówi. Więc no, tak to wygląda generalnie. No i słuchajcie, też przepraszam za tych, co zaczęli ich zabijać, bo się tutaj nieładnie się zachowali ci, chyba to był tylko Petrox, nie wiem kto to tam zabijał, ale tutaj w tej ostatniej gierce powiem wam, że powinien wygrać ten zielony Karl, bo mi się on no jest to według mnie jeden z lepszych skinów w grze. No i dobra, ja już nie będę przedłużał tego odcinka, wyszło jak wyszło. Powinno to wyglądać inaczej, tutaj ten odcinek był naprawdę dziwny, tutaj się za dużo działo, oni zaczęli oszukiwać, tutaj bot mu zaczął ten, siostra mi wbiła do pokoju. Ten odcinek to było coś dziwnego, więc mam nadzieję, że kolejne odcinki z widzami już będą troszeczkę normalniejsze, ale i tak czy siak mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, jeśli będzie tych łapek w górę dużo, to nagram kolejny odcinek z widzami oczywiście. No i pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. No i słuchajcie, wbijajcie do mojego klubu, Klub Trzeciego, taka nazwa, jeśli chcecie wystąpić w moich odcinkach z widzami. No i już nie przedłużam tego odcinka, jeśli dotrwaliście do końca tego odcinka, to napiszcie w komentarzu top model, bo graliśmy dzisiaj w top model z widzami, a ja przypnę wam serduszko, więc myślę, że warto. Więc ja już nie przedłużam tego odcinka, to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!